Wszystko wypadło chyba bardzo dobrze, nieco gorzej pod względem sportowym.
No rzeczywiście założenie było takie, że nie zajmiemy czwartego miejsca, oczywiście. Myślę, że dzisiejszy dzień kompletnie, dzisiejszy mecz kompletnie nieudany w naszym, w naszym wydaniu. Myślę, że będzie czas na analizę. Myślę, że trenerzy wyciągną z tego wnioski. Ale to dobrze, że graliśmy z mocnymi przeciwnikami. Chcę tylko zwrócić uwagę, że zwycięzcą turnieju jest zespół tak naprawdę chyba najmniej rozpoznawalny we Włocławku. Okazał się czarnym koniem, ale chyba to dobrze, bo, bo mogliśmy zobaczyć troszeczkę inną koszykówkę estońską, której we Włocławku już całe lata nie było.
No i ten zespół przegrał tylko i wyłącznie z Anwilem Włocławek.
Dlatego mówię, no to jest turniej. Myślę, że, że zbyt daleko wniosków nie należy wyciągać, natomiast nie zmienia to faktu, że oczywiście trzeba przeanalizować bardzo dokładnie wszystkie mecze. Tartu wygrało z W F M, które bardzo, bardzo wyraźnie wygrało z, e, wygrało z, zarówno z nami, jak i z Asseco Prokomem, także wiele ciekawego uważam działo się w tym turnieju.
W tym turnieju było widać brak strzelca w Anwilu. Tony Wheaton, jeżeli się wyleczy, będzie takim człowiekiem. Czy skład zespołu jest już zamknięty, czy jeszcze szukacie kogoś?
Nie no, skład jest zamknięty już od, od kilku tygodni, to co żeśmy ogłosili, natomiast oczywiście no, brak Widena był ewidentny. Po pierwsze jest to człowiek, który ma wesprzeć na rozegraniu yy, Krzysia Szubargę, a poza tym dać punkty, bo to jest bardzo ofensywny gracz, wiemy co, co Tony potrafi w meczu zrobić. Myślę, że w ciągu najbliższych tygodni powinien się wykurować, wrócić do treningu, do grania. Myślę, że będzie ta gra ofensywnie dużo lepsza.
Dziękuję.